Let's go.
Jakiś czas temu, robiąc doktorat na uniwersytecie, prowadząc zajęcia ze studentami, spotkałem takie dwie skrajne osobowości. Jedna dziewczyna, pięknej urody, jak modelka, aktorka, ale zadzierająca trochę nosa, nikt jej może nie lubił, nie, akurat była sama. I druga dziewczyna, delikatnie powiem, nie była chuda, ale dziewczyna iskra, pełno było jej wszędzie. Tu z kimś pogadała, tu załatwiła, no po prostu wszyscy ją lubili. I w ramach ćwiczeń zapytałem ją tak na początku, a w ogóle powiedz, co ty robisz, kim jesteś w życiu? A ona mówi, męża mam. Męża masz, przecież to trzeci rok studiów. A ona mówi tak, on już jest po studiach, ja sobie studiuję, a on na mnie pracuje i zarabia. Pomyślałem sobie, jaka fajna osobowość. Ktoś ją upatrzył, powiedział sobie, moja cię ona. Zaciągnął do ołtarza i powiedział, będzie ze mną do końca życia. Czy ty i ty masz taką ciekawą osobowość, że ludzie chcą z tobą pisać, rozmawiać, SMS-ować, tańczyć, spędzać czas, przyjaźnić się, chodzić, zakładać małżeństwo? Osobiście jestem pasjonatem kina. Kocham oglądać filmy, ale również sport, koszykówka, piłka nożna, a to rolki, a to bieganie, a to pływanie. Bardzo lubię czytać książki, chodzić po górach, różnego rodzaju spotkania z ludźmi mnie fascynują, podobnie jak muzyka. A jakie są twoje pasje? Co sprawia, że możesz o nich godzinami opowiadać, a słuchacze są zafascynowani tym, jak ciekawą osobowością jesteś? Oczywiście, jeśli chodzi o osobowość, to nie chodzi tylko o takie sprawy zewnętrzne, ponieważ czasami, kiedy słuchamy różnych wykładów na Akademii Miłości dla Singli, wiele osób mówi, nagle odkryłem, że muszę przepracować coś w swojej osobowości. Jung napisał, że nasza witalność to suma naszych przepracowanych lęków. I ktoś mówi mi, proszę księdza, po tym wykładzie rozpocząłem terapię z psychologiem. Odkryłem, jak wiele muszę przepracować w mojej relacji z ojcem, kwestia przebaczenia, pogodzenia się, zbudowania relacji, uświadomienia sobie swojej tożsamości jako mężczyzna, kobieta. Inne osoby mówią, poprzedni związek, jeden czy drugi czy trzeci, wydawało mi się, że odchorowałam, ale tak naprawdę potrzeba było przepracować to z psychologiem, terapeutą i odkryć, co mnie blokuje, co powoduje lęk, aby wejść w następny związek.
Niektóre osoby mają dojrzałą, piękną osobowość, bo wyrosły z takich rodzin i mogą Bogu dziękować za swoich rodziców, rodzeństwo, przyjaciół. Inne mają więcej trudu, aby przepracować swoje emocje, poprzednie związki, wzorce, które otrzymały. Efekt jest najważniejszy. Dojrzała, piękna osobowość i ludzie, którzy chcą z taką osobą budować relacje. Bo inaczej, kiedy ta osobowość jest płytka, dziwna, trochę jak z filmem, człowiekowi się to nie podoba i po prostu wychodzi z kina.
Let's go.